Siema, nagrywamy ponownie jak zwykle, a wy się odsuńcie, no nie ma miejsca!
Purple Gale.
Wy debile! O.
Ej, zobacz, Purple Gale.
A. Y. Nie posługę. Ha.
Co to znaczy purple?
To jest fioletowy.
Czyli fioletowy Gale.
Nie. To jest fioletowy, fioletowy gość. Tak ma na imię, więc Purple Guy. No! A! Dajcie mi no, telewizorek! A masz Foxit. Po co ja przyjmuję w ogóle noby? Ej, zobacz oficjal. Macie!
Ej, Ej, Bebek!
Piotrek, za Melą ciszej.
O!
Mogę ci podawać!
Co? Co to?
Nie, Melusia, dlatego, że tam jest wielki syf.
Mm, to co nie możesz mi dać, a potem ja ci?
H, G, Purple G. No ile to się pcha? O! trzydzieści? Co mogę kupić za trzydzieści? I trzydzieści, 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 trzydzieści. Co to jest?
To ja od razu pójdę.
Nic fajnego.
Elo endoskieletku. Elo kamero, elo węce. Elo. Ej, no wszyscy tu.
To jest ma na imię Wiktor Pianka.
Wiktor Pianka.
Nie, nie, nie.
Trzy, dwie, jeden.
Mam latarkę.
Ja też.
Ona jest...
Łatałek.
No i jest połączony F N A F jeden z F N A F-em trójką.
Łatałka. Łatałka. Mam łatałkę.
Jedyny jest, jest połączony F N A F jeden z F N A F-em dwójką.
Mam łatałkę.
Znaczy z F N A F-em jeden i z F N A F-em trójką.
Trzeba się na nich gapić?
Nie na marionetkę i na tą marionetkę nie trzeba się gapić, no bo jak, ben, no bo jak się nie będzie zgapić, to cię zabije, a jak będziesz, no to cię nie zabije. Tak działa to puppet!
Poruszyła się do mnie.
Dobra. Do ciebie?
No.
Szkoda, że nie ma Nightmare'ów, by było o wiele, o wiele, wiele trudniej.
Ej, czemu Marian się kręci? Wcześniej był na mnie skupiony. Łatałka. Ej, pokaż.
O ja, ruszył się do mnie Marian.
No tak jak się to wypierdoli, to...
Idź! Chcę, żeby się na mnie...
No raczej nie działa, no nie.
Peyton Marian mnie zabił.
Peyton Marian!
No, zapomniałam, że on też jest.
Bo on jest taki ciemny marionetka.
Co?
Kto to zginął? To jest Mariana. Piątka Marian! Aha, nie można się do nich zbliżać. No to super. Na tym kończymy ten odcinek.